Ale wpierdalania, matko boska! Tutaj tak troszkę, okej, super. Co ty k***a robisz?
Rozpalam ognisko.
Okej. <laughs> Teraz patrzymy, jak się ogień pali. Co tam psie? Dobra, spaliliśmy psa Benka, dzięki temu grill się rozpalił.
Na pamięć?
Jakbyś wyglądała jak to też byś umiał.
Piękne.
Ej nie.
Stary, ale on nagranie chyba cudowne.
Szybka chwila wstępu, Janek się wpierdala na balkon.
Cisnąć.
On ma bramkę, nie przejdzie, idź.
One są jadalne, więc lepiej tam.
Co?
O, to jest ogród jadalny. Ja wiem, co ty planujesz.
No co planuję?
Jak już to z rozporka sięgałeś.
Co nie?
No to rób. No rób. Na balkon też nie skocz.
Pierdolony.
Jak to się urwie?
Ta, balkon ci się urwie.
Ten dom ma 12 lat.
Kurwa, mój ma 50.
Prawdziwy mężczyzna.
Masakra, dwie na raz przejebane. Rzucałem widelcem i wbiję go w kiełbaskę tutaj, o, tą tu.
Są tutaj.
O, udało się XD.
Ja pierdolę.
Dobrze, Ameryka! Czyje to jest? Czyje to jest?
Nie wiem.
Ona się stąd nie ruszyła, trzymaj widelec. Jest okej, jest dobrze. Kurwa mać! Czy jakoś nazywa?
Daj mi mleko albo piwo.
To się nazywa Gin Bean Boozled.
Tyle starczy?
Tak.
Ostatnie chwile z życia trójki młodych przyjaciół. Znaczy dwójki i ja.
To było kurwa przyjaciel.
Dwóch i ja.
3, 4, hops.
Kurwa ostre.
Nie, papryczka była gorsza. Nie, to była gorsza.
Tak?
Popchnąłem to już.
Dla mnie sos był gorszy.
Okej.
Holy shit! Piwo!
Do domu. Siad.
Ej, śmiesznie wyglądacie. Ten trochę narzeka, to jest zajebiście, a Janek...
Ja jeszcze niczym nie pobiłem. Ja walczę. Ja jestem... I am the... Wypierdalaj, kurwa, mnie piwem lać. W sumie męski zapach, nie?
<laughs> No.
Ej, dobra, już nic prawie nie czuję. Nic już prawie nie czuję, ej. Zajebiste. Jeżeli chcecie kupić oto ten sos, polecam. Kiedy go kupiłeś?
W B1.
W biedzie, w biedrze, w Biedronce. Polecam.
B1.
W1.
Bieden? To jest za film.
B1, na M1 co jest.
B1.
Why are we still here? Just to suffer?
Sklep. Sklep. Biedeń. Biedeń? Biedeń, Biedeń, Biedeń. Nieważne. Ważne, że możecie zakupić ten, oto ten sos. Nie jest zbyt ostry. Możecie go kupić. Tam właśnie. Także polecam.
Ej, Benek.
To było najpiękniejsze ujęcie w moim życiu. Ten kurwa sos zajebisty, a za nim Janek kurwa tak.
<laughs> Nagrałeś to? Tak. Jesz.
O kurwa!
Ja
Chyba jest git, szybko pij!
Melepeta.
Dobrze wyszło. Nie obrażaj go, bo my jesteśmy kulturalni do ciebie. Myślę, że się dobrze bawią.
Tak, jest git, no. Wygląda prosto, ale chyba takie nie.
Jaka tam leci?
Nie, to leci po kolei wszystko.
Kurwa, no ale spada mi, jak to?
Tu idzie poleci.
Leci.
Ja puszczę to.
Jak ci spada, to musisz szybciej wiaderkami pójść.
Pójdź coś mocnego.
Dobrze jest Janek, dobrze, dobrze, lecisz! Nie, dajesz!
On to robi takimi impulsowistymi ruchami.
Z pasją, z pasją.
Ty?
Aha, a ja?
A ona?
Ma, tak. Jesio to tutaj.
Nie mam miejsca. Kurwa mać. Lewa noga na czerwony.
Teraz lata 6, nie?
Prawa noga na zielony.
What the fuck? Co?
Ja!
Daję.
Dawaj! Je!
Maciuś się wcisnął jakoś. No, ergonomicznie idealnie, można wcisnąć ją.
Damy radę, kurwa. Jeszcze otworzymy sobie okienko. O.
Cyk. Może być lipa, jak ktoś tam zauważy, jakiś ratownik czy coś, że niosę drabinę sobie tak po prostu. Uznam się za organizatora biegu. Powiem, że odbędzie się w sierpniu tutaj bieg i muszę zmierzyć jedno drzewo, żeby zamontować na nim linę. Potrzebna?
Mierzycie drzewo, mierzysz jakieś drzewo, będzie trzeba je ściąć, albo że kot utknął, kurwa.
Aha.
No, coś wymyślę. W każdym razie wziąłem też skrzynkę jak coś. Najlepsze jest to, że normalnie jakieś narzędzia ten, ale pod spodem mamy wszystko, co potrzebne.
No, idziemy na plażę, mówili.
Kolejka. Schodzimy, mordy. Uwaga, żeby się za bardzo nie trzaskać.
A ty miałeś penalty?
Czekaj, czekaj, ja wam zrobię przejście. Spokojnie, panowie.
A to nie jest do końca, stary.
No.
No, ja też właśnie.
I hops. Dzięki, Janek. <laughs> Most zwinięty.
Jak ktoś tam zajmie miejsce naszego spota, to powiem, że muszę ściąć drzewo, bo muszę niestety stąd iść. Nie! Dobra, idziemy. O Jezus, o Jezus. Co? Co mówisz? Mam się nie obracać? Co jest?
Co to kurwa za przerwy w robocie jesteś? <laughs> Nie dość, że za najniższą krajową robi, też mu pomagać trzeba.
<laughs> Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
I co, są bunkry? <laughs>
Bunkrów nie ma. <laughs> Ale też jest zajebiście. A gdzie ta miejscowa tak mniej więcej palcem pokaż?
A nie wiem.
A.
Kurwa.
To jak chłopaki tak ładnie niesiecie, to ja się poopierdalam.
Pomagają ludzie robolom.
O taką Polskę walczyłem właśnie, chłopaki. <laughs> Żeby trzech jedną drabinę niosło, kurwa.
Przepraszam, zaraz trochę pohałasujemy, bo będziemy ściąć drzewo. Panowie, trzeba zmierzyć drzewo.
Jest kurwa wysoko.
Jest kurwa wysoko. Kuba! Kurwa! Ła, weź tę kamerę.
O, tej, ale nie połamałeś się, nie?
O Jezus.
No, kamień. No nic, chłopaki! <laughs> Zajebiście jak pierdolnąłeś.
To tak ze stuwa będzie, nie?
Kurwa, jak nie więcej, już całe plecy jeszcze, nie? 74, plecy plus jeszcze raz 74, gdzieś mniej więcej obstawiam. 330.
15 15 zł za fajki.
Przeleję jako moja, nie?
A.
3 komerc za 5 zł.
Za pierwszym, cyk.
Jest, kurwa!
Jaki kurwa
Polska myśl architektoniczna.
No już lepiej.
Ciężko. O Jezus Maria!
Zobacz, jak głęboko coś serio, w chuj.
Niciarz, pokaż to. What the fuck? O, szczypiecie?
Nie.
Chuj się przebyło. Teraz do wody nie wskakuj, bo rekiny, nie?
Ta. No głębokie, no ale nie boli.
Trzymacie, trzymacie, trzymacie?
Tak, trzymamy!
Mamy to, kurwa!
Nie no. Podam numer do siebie.
Co tam, przerwa?
Chłopie, takie kurwa, coś to nie jest robota, ja pierdolę, zapierdalam cały dzień po 12 godzin kurwa dziennie, w 7 dni w tygodniu, 31 dni w miesiącu, czasem 32, bo kurwa mi każą zaczynać dzień wcześniej. I człowieku, nawet się nie mogę napić browarka, piję jakieś pedalskie 0%, rozumiesz to kurwa? A i zapierdalam na młocie całe dnie i noce, kurwa, popierdalam i chuj człowieku, i chuj. Wow, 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 wow. Kurwa!
Pierwszy.
Jakieś glony się za nią ciągną.
Jakieś glony się ciągną za drabiną jeszcze. Ale spokojnie, damy radę XD.
To jest najprawdziwsza syrena. Widzisz jej zgrabny ogon.
Syrena! Maciek!
Bierze, bierze, czekaj, naciągaj.
Maciek, wyglądasz jak debil w tej czapce.
Ej.
Kurwa, naprawdę. Nie możemy się znaleźć za Melką.
Amelka nie wie, gdzie jesteśmy, więc pomożemy jej. Widzi mnie? Jeszcze Siema,
Dobry?
Bo już kurwa Ben ma dość nas.
Wypierdalać. Wypierdalać, wypierdalać.